W spotkaniu z LKH GKS Jastrzębie po raz pierwszy mieliśmy okazję wspólnie wystąpić w pierwszym zespole GKS-u Tychy.
Teraz czas trochę lepiej się z nami zapoznać.
Klub przygotował dla nas specjalne wyzwanie. Tym razem zmierzymy się na trochę innej tafli.
Zasady są bardzo proste. Kto strzeli bramkę, ten zadaje pytanie.
Powodzenia!
Powodzenia. Dobra, Mateusz. Pierwsze pytanie do ciebie. Jak zaczęła się twoja przygoda z hokejem?
No więc na pierwsze mecze zaprowadza mnie tata i gdy miałem 5 lat, to zacząłem pierwsze treningi. Wcześniej mój tata też grał, to chodziłem patrzeć, jak gra i gdy już sobie nawet trochę radziłem, to nawet mogłem z nim pojeździć. I nawet podczas remontu lodowiska jeździliśmy do Janowa na treningi. Co tydzień wstawaliśmy wcześnie rano i żeby tylko chwilę pojeździć, ale dla mnie to była frajda i właśnie tak co tydzień razem z nim jeździłem. Skoro nie mieszkasz w Tychach, to dlaczego zacząłeś grać w hokeja właśnie tutaj?
No, gdy byłem jeszcze mały, mieszkaliśmy wraz z rodzicami w Tychach. Przeprowadziliśmy się trochę później, około pierwszej klasy podstawówki, ale do szkoły dalej chodziłem w Tychach. Dalej tutaj spędzałem swój czas i po prostu chodziłem do szkoły 36, która jest o profilu hokejowym, więc gdzieś tam wyłapali mnie trenerzy, zaprosili mnie na trening hokeja. Jakoś spodobał mi się ten sport i zostałem przy nim.
Czy pamiętasz, jakim kijem strzeliłeś swoją pierwszą bramkę?
Oczywiście, że pamiętam. Był to kij drewniany CCM, który dostałem od trenera na jednym z pierwszych treningów. Później grałem nim przez długi okres czasu i to właśnie nim strzeliłem swoją pierwszą bramkę. Wydaje mi się, że było to na lodowisku w Katowicach, lecz nie jestem tego pewien, ale pamiętam, że był to drewniany kij CCM. Dobra, Mateusz, czy przed meczami masz jakieś rytuały?
Przed meczami? No oczywiście, że tak. Zazwyczaj jest to jakaś kawa, coś słodkiego lub jakieś owoce, do tego słuchawki, dobra muzyka i w ten sposób właśnie spędzam drogę na mecze, czy też przed meczami. I chyba to jest głównie te rzeczy.
Oli, w które miejsce na bramce najczęściej strzelasz?
No, to jest ciężkie pytanie. Staram się strzelać najczęściej nad parkana, lecz szukam też dużo strzałów w okienka. Nie mam jednego ulubionego, najczęściej strzelam na parkany, ale tak naprawdę strzelam wszędzie, gdzie widzę wolne miejsce. Dobra, Mateusz, czy pamiętasz swoje pierwsze treningi z GKS-em? Jak one wyglądały?
Pamiętam, było to chyba 3 sezony temu i było to na pewno dosyć stresujące dla mnie, ale były to fajne treningi. Pamiętam, że dużo na tych treningach było gierek. Między innymi były gierki na pewno jakieś 2 na 2 w rogu. Bardzo dobrze pamiętam te właśnie gierki 2 na 2 w rogu. I no to była wtedy przerwa na reprezentację i dostaliśmy okazję, żeby potrenować z pierwszą drużyną. I bardzo fajnie było. Mimo tego, że było to dość stresujące, to bardzo dobrze wspominam te treningi. Ej, to nie jest tak łatwo strzelić, to nie? Nie? A to stale tak nie leci. Gdybyś wybierał jednego obrońcę, z którym możesz zagrać razem, to kto by nim był?
Kurczę, jest to ciężki wybór dla mnie, bo mam paru obrońców, których śledzę, których lubię, lecz obrońcą, którym śledzę od najmłodszych lat, jest tak naprawdę Zdeno Chara. Myślę, że wybrałbym właśnie jego, ponieważ no, od małego pamiętam, że bardzo lubiłem go, bardzo lubiłem drużynę Boston i myślę, że właśnie byłby to ten wybór, właśnie on. Dobra.
<laughs> Czekaj, na chwilę.
Czy Mateusz, pamiętasz swoją piątkę, z jaką zagrałeś w swoim debiucie?
Oczywiście, że tak. Był to pierwszy mecz tutaj w barwach GKS-u, jeszcze przed własną publicznością. Także oczywiście, że pamiętam, był to... Ja grałem na ataku z Adamem Bagińskim i z Jarkiem Rzeszutko, a na obronie był Denis Akimoto i Michał Kolarz. Weź na bok tego. Gdyby nie hokej, to jaki sport uprawiałbyś?
Myślę, że byłoby to pływanie, ponieważ podczas hokeja miałem wypadek, przez który musiałem skończyć właśnie z hokejem i w tym momencie zacząłem pływać. Szło mi to dość dobrze, więc myślę, że gdybym nie wrócił do hokeja, zostałbym po prostu przy pływaniu, dalej bym pływał w basenie, ale na szczęście udało mi się powrócić i jestem tu, gdzie jestem.
Dobra, Mateusz, jak często oglądasz mecze NHL-a i jaka jest twoja ulubiona drużyna?
No, gdy mam wolny czas, to staram się te mecze oglądać, tym bardziej, że teraz są w telewizji, więc bardzo fajnie. Na pewno gdy są playoffy, to staram się już każdy mecz oglądać. A drużynie, której kibicuję najczęściej, której mecze oglądam najczęściej, to chyba Tampa Bay Lightning i Washington Capitals i tych drużyn mecze, przynajmniej highlightsy staram się oglądać codziennie gdzieś tam rano do śniadania, czy gdy mam wolny czas, to też te highlightsy codziennie oglądać. Mamy remis, więc pora na ostatnie pytanie. Kto radzi sobie lepiej? Ja na obronie, czy ty na ataku?
Myślę, że odpowiedź na to pytanie jest prosta. Oczywiście ja na ataku. Dwa mecze na ataku już za mną. Dwa punkty na ataku za mną, więc tutaj nie ma co dużo gadać. Dobra, teraz pytanie do ciebie. Czy próbowałeś swoich sił kiedyś na bramce?
Nie, nie próbowałem. Kiedyś podczas pierwszych zajęć, gdy trener wybierał jakby ochotników na bramkarzy, no to nie udało mi się zgłosić i potem gdzieś już nie było jakiejś takiej szansy. I oprócz tego, że gdzieś tam jak byłem mały, to w domu łapałem sobie piłeczki, to raczej na razie nie próbowałem.
Czy chciałeś zacząć na bramce na początku?
Nie wiem, czy chciałem, <laughs> ale znaczy jak teraz patrzę, to chyba bym nie chciał bronić, chyba bym został na ataku. Do następnego wyzwania zapraszamy kolejną dwójkę.
Kacper Gruźla i Jan Krzyżek. Powodzenia. Musisz powiedzieć o karnetach 10.
Wspierajcie nas podczas fazy playoff. Karnety na fazę playoff będą dostępne od 10 lutego. Do dzieła!
Do dzieła.